Odgłosy z nieba. Muzyczna scena duszy i rozśpiewana, utkana prośba w przesłaniu starej nuty, prawie zdartej w ciągłym odtwarzaniu tego samego błędu. Zanurzona głęboko w sercu prawda stoi i czeka spragniona. I w końcu zaczerpnęłam w brzmieniach Pana, w dobrym przesłaniu, pozostając dla nowego życia. I zbieram wszystkie odgłosy od Ciebie, Panie, by nie zadrwił jeszcze raz los niemiłym wspomnieniem. Wiersz z tomiku Kiedy wszystkie światła zgasną.